Dzień dobry, z tej strony Kamil Jastrzębski, samorządowiec, radny, dziennikarz, a także komentator sceny politycznej. Chciałbym bardzo krótko poruszyć pewien bardzo istotny temat, który, powiem wprost, będzie dla mnie dosyć trudny. Mianowicie zostanę zmuszony do przyznania racji osobom, które x lat temu, kiedy byłem jeszcze dużo młodszy, miałem kilkanaście lat, dopiero zaczynałem interesować się polityką i sprawami publicznymi, no które wskazywało mi wprost: Kamil, z tego wyrośniesz. No i teraz pytanie, z tego, czyli z czego? Z tego, czyli z korwinizmu. A tenże korwinizm oczywiście obecnie przybrał, można powiedzieć, taką medialną formę mencenizmu, czy też poglądów Konfederacji. I dzisiaj kilka słów o tym. Człowiek w wieku kilkunastu lat oczekuje pewnego uproszczenia rzeczywistości. Oczekuje prostych recept na skomplikowane problemy. I takim człowiekiem byłem oczywiście również i ja, i być może byliście również wy, a także być może jesteście wy, którzy to oglądacie i weszliście w ten film, żeby wyrazić jakieś swoje negatywne wobec mnie odczucia. Janusz Korwin-Mikke, który politycznie działał w zasadzie tak dawno, że niektórzy nazywają go nie bez powodu politycznym dinozaurem, tworzył swoją partię jeszcze w czasach PRL-u, czy w zasadzie taką pierwszą formę parapartii. Natomiast partię stworzył już w latach 90., gdzie legalnie już w wolnych, demokratycznych wyborach wprowadził ją do Sejmu. I teraz oczywiście nie chodzi o to, żeby rekonstruować całą historię ugrupowań politycznych Korwin-Mikkego, tylko pewną narrację. Narracja ta skupia się na kilku podstawowych punktach. Po pierwsze, cała trzecia RP jest projektem negatywnym. I to było często pokazywane i też podkreślane przez Korwina, teraz jest przez Mentzena, że trzecia RP jako projekt polityczny, projekt państwowy jest do niczego i wymaga albo bardzo daleko idących zmian, albo wręcz rewolucji i wymyślenia państwa na nowo. To był ich pierwszy punkt. Punkt numer dwa. Istnieje jakiś światowy, czy przynajmniej ponadnarodowy spisek, który ma nie dopuścić te wolnościowe, prawicowe, konserwatywne siły w Polsce do głosu. I oczywiście jest to mit absurdalny z bardzo prostego powodu, ponieważ nie da się zaplanować pewnych zdarzeń politycznych, one są w ogóle nieplanowalne, są niemożliwe w tym znaczeniu do zrealizowania. I jeżeli ktoś właśnie wierzy w to, że można tak łatwo zaplanować scenę polityczną na x lat do przodu, no to najprawdopodobniej właśnie jest takim jeszcze młokosem, jest takim buntownikiem i oczywiście w byciu buntownikiem nie ma jeszcze nic tak strasznie złego, ponieważ w pewnym momencie warto z tego wyrosnąć. Gorzej, jeżeli ktoś nie wyrasta, na to już wpływu tak naprawdę niestety nie ma. No i to są te dwa główne mity. No i trzeci mit to oczywiście to jest to, że wszystkie bolączki, wszystkie problemy państwa, jakim jest trzecia RP, odnoszą się do nadobecności państwa, nadobecności sektora publicznego w naszym życiu, jego nadreprezentacji i nieproporcjonalnego do swojej skuteczności działania, a także wpływu na rzeczywistość.
Kiedy w całej Europie i w całym świecie zachodnim, czy w ogóle świecie cywilizowanym, tendencja jest taka, żeby jednak państwo nie tyle faworyzować, co włączać wiele procesów i żeby obywatele traktowali państwo jako coś ich, jako coś, w czym partycypują, z czym się identyfikują, a nie co zwalczają. Więc można powiedzieć, że korwiniści, czy też osoby zajmujące takie stanowiska w swojej opinii politycznej, odnoszą się mentalnie jeszcze do czasów zaborów, kiedy to my jako Polacy musieliśmy walczyć z okupantem, z zaborcą, z jakimś obcym podmiotem i właśnie, można powiedzieć, wydrapywać czy wyszarpywać swoją wolność spod tyranii tego złego państwa. Oczywiście państwa, które nie miały takich przejść historycznych jak Polacy, a przynajmniej tak tych przejść nie manifestują, mają łatwiej pod tym względem, ponieważ te narody nie mają tej martyrologii, nie muszą się odwoływać do takiego, wiecie, takiej konieczności walki o suwerenność, walki o niepodległość, o swoją kulturę, o swoją tożsamość i te wszystkie inne wyższe wartości, których sensu ja teraz nie neguję. Ja tylko neguję sens przenoszenia sposobu działania z XVII, XVIII, XIX, etc. wieku na wiek XXI, na obecne realia i na to, że teraz po prostu życie, czy też rzeczywistość stawia przed nami nieco inne wyzwania. I to są te główne trzy punkty, wokół których korwiniści budują swoją narrację, swoją tożsamość i przekonanie o własnej racji i wyższości nad innymi ugrupowaniami politycznymi. Człowiek, który ma te 20 czy 30 parę lat, zaczyna już funkcjonować normalnie, na własny rachunek, na własny użytek, powoli dochodzi do wniosku, że jednak świat tak zero-jedynkowo nie wygląda. I jeżeli ktoś w ten sposób, to znaczy właśnie w tym momencie życia dochodzi do refleksji, super, to jest naprawdę bardzo w porządku ewolucja poglądów. Ważne, żeby nie skręciła ona w jakieś radykalnie z drugiej strony zwariowane postulaty. Natomiast jeżeli ktoś ma te swoje, powiedzmy, 20, 30, 40, nie daj Boże i więcej lat i nadal tkwi w tej korwinowskiej martyrologii, nadal wierzy w to, że Polska jako trzecia RP jest państwem pod każdym względem nieudolnym, jest państwem, które wymaga, nie wiem, rozwalenia, czy też rewolucji, czy przynajmniej olbrzymiej naprawy, no to niestety jest to osoba, która mentalnie nie tyle, że nie dojrzała, ona mentalnie siedzi w realiach już nie przystających do obecnej rzeczywistości. To jest problem, bo ci ludzie nie są głupi. Ja nie nazwę osób, które głosują na Konfederację, czy popierają Korwina, Brauna i tak dalej, jako wprost głupie, bo być może część z nich w jakimś sensie ma pewną wiedzę i ma pewne zorientowanie się w rzeczywistości, ale na tyle niewielkie, że łapią się na te wszystkie hasełka, na te wszystkie bardzo proste odpowiedzi na skomplikowane pytania.
Ja byłem korwinistą, no bo jeszcze załapałem się na te czasy, kiedy Mentzen dopiero raczkował, kiedy Konfederacja była w zupełnie innym momencie swojej historii, kiedy dopiero tworzyły się te sojusze między narodowcami, korwinistami, braunowcami, etc. Więc ja byłem korwinistą, tak chyba mógłbym się określić i byłem nim przez 5 lat, od momentu, powiedzmy, szkoły średniej, czy inaczej, od przełomu gimnazjum szkoły średniej do pierwszych lat studiów. I to jest, uważam, taki w miarę dobry czas, żeby zostać buntownikiem przeciwko rzeczywistości, zrozumieć, jak ci ludzie funkcjonują, jak ci ludzie rozumieją w ogóle świat, rozumieją politykę, a potem odejść z tego środowiska, ale nie obrażając wszystkich dookoła, tylko próbując im wytłumaczyć, że być może ich perspektywa nie jest do końca tak racjonalna, za jaką oni ją uważają. I dlatego jednym z celów mojego kanału, jednym z celów tych filmików jest odkłamanie tej rzeczywistości, jest pokazanie również ludziom bardzo młodym, ludziom w wieku kilkunastu lat, że można myśleć trochę inaczej, niż proponują to konfederaci, czy proponują to skrajni narodowcy, żeby po prostu Polska za kilka, kilkanaście lat nie obudziła się w bardzo niefajnym, w bardzo niekorzystnym z punktu widzenia swojego położenia geopolitycznego miejscu. Tyle ode mnie, wyczekujcie kolejnych produkcji, trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie.